Siemka kochani, a dzisiaj filmik pod tytułem Przeprowadzka, robienie domu, więc zaczynajmy. Oczywiście powiem wam, moja rodzinka się przeprowadza do tej willi, ale no, no bo ten dom jakby jest już w ogóle za duży był dla pięcioosobowej rodzinki do mnie. Tak, nie, jeden pokój był pusty i mi to nie pasowało, a też, no, Oliver się w ogóle wyprowadza, więc takie też tam. Ale dobra, możemy przejść do historyjki. I tak. Na pewno jak widzicie, to, to jest ten dom. Oczywiście wiecie, jaki to jest na pewno willa. Tylko wam mówię. I tak już to muszę zoomować. Okej. Co tutaj? Dobra, powiem wam, to będzie nasz domek. Oczywiście takiego głosu nie mam, więc nie myślcie sobie głupot. Dobra. To jest, tylko muszę zobaczyć. A tak, na schody to. Okej. Bo ja, wiecie, co tu się ostatnio działo. Ślub. I, i muszę tu posprzątać. Bo powiem wam mój sekret, no nie sekret, ale mogę wam zdradzić już tajemnicę, że tam, gdzie teraz mieszka, teraz moja mieszka moja rodzinka, to tam będzie y, taka różne rzeczy. Nie wiem, ale jakieś sale imprezowe tam będzie, no sala imprezowa tam będzie, nie wiem, na przykład jakieś, y, nie wiem, jakiś sklep tu mogę zrobić też. To, takie różne tam. Mhm. Dobra, możecie chwilę zresztą poczekać, bo to się wam chyba zaraz. Okej, możemy robić dalej. Na razie tu tak wszystko pokończyłam i wszystko wywalam. Okej, to będzie taki przedpokój, może z jadalnią. I Ładnie będzie taka żółta. Będzie pasować. To jest może, no, trochę nawet spok. O? Ale nie wiem, czy nie użyć. Nie, ta biała nie pasuje. Tak, tak. I zobaczę, czy to jest kanapa. Nie wiem, mi się wydaje, że ja to wzięłam nowego domu. Tak ja to wzięłam. No to wam powiem, że będzie porządne po prostu branie mebli, bo e, naprawdę bardzo dużo mebli z potrzebuję. I nie, tapeta, bo to mogę zostawić. Co ja to mam? Nie, tak, tak. Dobra, tak. A to zresztą mogę zostawić. Takie normalne kafelki. Dobra, bo ja będę musiała wziąć meble. Dobra. Okej, tego obrazu też nie potrzebuję. Mhm. I tak. To na razie to tak zostawię. Dobra, tak to może być. I jedziemy na drugie piętro. Już lubimy drugie piętro. No. Okej, to jedziemy. Więc tak. Ka, zacina się szybko. Dobra, jesteśmy. I powiem wam tak. Tu nie będę niczego robić. A tu sobie zrobię toaletę, a tu po prostu coś zrobię. No. No. Ale chciałam by pierwsze zobaczyć, czy trzecie piętro jest wolne. Aha, przez dywany. Nie, oni już chyba nawet... Tak, to już są rzeczy nawet. Gdyby to tu nie wpadło. No, no. Tak. To co będę przenosić do góry? Te łóżko, ten stoliczek. Co to jest tu ciekawego? Nic. To są ciuchy. Za dużo rzeczy. Nie wiem, co mam brać zresztą do góry nawet. Co to jest? To nie ma nic ciekawego. Może taki telewizor i będę mogli sobie oglądać wieczorem. Lampę może wezmę.
Tej lampy nie potrzebuję. Hmm. Tego kwiatka. Hmm, tego też nie potrzebuję. To tak. To wszystko teraz wystarczy tu. Ale to już sama mogę zrobić. Okej, wszystko wypakowane. Teraz w ogóle ten dom będzie taki pusty troszeczkę. Gdzie jest ten pokój pusty też tak, tak. Nie wiem, co tu będę mogła zrobić. Mhm. Albo nie, może jakiegoś syna zaadoptuję, czy jakąś córkę kolejną. Kogoś tam na pewno. No dobra, to też nie potrzebuję. Dobra. I tak. No. I jeszcze ten telewizor będę lepiej oglądać. Te dwie lampy też przydadzą mi na oświetlenie jakieś większe. Tak. Okej. Tu będzie kibel. No mi pasuje. No to coś mi pasować, okej. I to... Boże. Dobra, to mi też nie będzie potrzebne. Okej. Może fioletowy kibel tak nie pasuje. Mhm. Może tak. Tylko jeszcze tak. O, lustro. I jakoś tak. Pralka się przyda.
Tu będzie jeszcze miejsce na prysznic. Tak. Nie, nie, nie. Dobra. Gdzie jest reszta? Nie na prysznic. Zresztą niepotrzebne mi to miejsce na prysznic. I tak. Hmm. Dobra. Taki kibel. A nie. Czekaj, to jest na trzecim. Naprawdę nie wiem, czy sobie przypadkiem tego nie, nie zrobić. I to mi się też przyda zresztą. Okej, no muszę jakieś tu tapety. Dobra, nie wiem nawet. Tak, po prostu może. Albo nie jest taki zielony. Tak, to ja lubię namasować. A taka biała? Nie, nie, nie. Tak. Niestety zrobimy tylko tyle, bo to by długo trwało. To dobra, to to na tyle. I narka, no, czyli jutro, czy w jakiś dzień, czyli w następnym odcinku pokażę wam, no, wiecie, mój, jak tu mieszkam. To narka, pa!